Witamy Państwa bardzo serdecznie w tym tandemie, w którym poprowadzimy dziewiętnastego marca przyszłego roku Kongres Kultury Odpowiedzialności. Ten tandem to
Sławek Błaszczak.
ja nazywam się Maciej Trybulec i bardzo cieszę się, że są Państwo z nami dzisiaj. Po raz szósty w przyszłym roku, w marcu, zorganizujemy właśnie to wydarzenie. I tak sobie myślę, Sławku, że ktoś może zapytać, hmm, czy to naprawdę temat jest ciągle aktualny, czy może nie wszystko, czy wszystko już może zostało powiedziane, czy tematy zostały wyczerpane. Ciekaw jestem, co byś odpowiedział, gdyby takie pytanie się pojawiło.
Staram się nie żyć w bańce, choć mi to grozi, czyli w bańce związanej z tym, że zajmujemy się na co dzień tematem accountability culture, tego jak budować odpowiedzialne kultury, jak powodować, aby na dole były odpowiedzialne zespoły. Mam poczucie, że trochę jestem w bańce, no bo istnieje też drugi świat, w którym, w którym właściwie nastawiamy się na hierarchiczność, na to, żeby ludzie nie zadecydowali za bardzo na dole, żeby dostawali odpowiedzi z góry na pytania klientów, które się pojawiają, czyli żeby w pewnym sensie zabrać taką odpowiedzialność ludziom, a uczynić ich wykonawcami pewnych rozkazów, najlepiej bezbłędnych, żeby nie dochodziło do żadnych błędów jeszcze, bo jak ludzie sami to robią, to są jakieś błędy. Więc są takie dwa światy, pewnie dwie bańki. Obydwie, obydwie całkiem dobrze się czują i jedna przynosi efekty i druga przynosi efekty. Mam wrażenie, że jak patrzę na to, co się dzieje w ogóle na całym świecie, no to jak mamy sytuację napięć, jak mamy sytuację konfliktów, takich nawet na poziomie międzynarodowym, a ostatnimi czasy tego się stało bardzo dużo i przez wszystkie przypadki odmieniane jest, jak to jest zmienny ten nasz świat, raczej naturalniejsza staje się narracja taka hierarchiczna, taka gdzie jak nie wiadomo co robić, to uderzamy do kogoś na górze, żeby nam to napięcie nasze rozładował i powiedział, co mamy robić, jak mamy działać, żeby wydał nam rozkaz, mówiąc krótko. Więc szefie, co mam robić? Szefie, jaka decyzja? To w takich sytuacjach zupełnie naturalny odruch. I to, co widzimy, że w sytuacjach napięć, zmienności, niepewności, no ten mechanizm naturalnie się w takim naszym plemiennym sposobie myślenia uruchamia. Ale organizacje, które wdrożyły sobie to podejście i które już mają podejście z drugiego świata, czyli podejście accountability, takie, w których ci ludzie mają pewną inicjatywę, proaktywność, korzystają w kryzysie nadwój-, podwójnie, tak można było powiedzieć, dlatego że nie ograniczają się te decyzje wyłącznie do lidera, który podejmuje decyzje w sytuacjach trudnych i to jest wygodniejsze jakoś dla wszystkich, ale często będąc gdzieś daleko od tematów, daleko od informacji, nie do końca będąc rękami zaangażowany. No i robimy takie ograniczenie tworząc lidera rodzaj wąskiego gardła, czyli no tyle, ile przez niego przejdzie, to tyle się wydarzy potem. A w organizacjach, które jednak mają to podejście bardziej accountability, gdzie zbudowano już tkankę i D N A myślenia bardziej samodzielnego, nawet użyłbym określenia bardziej przedsiębiorczego w korporacjach czy w organizacjach, to tamci ludzie w sytuacji kryzysu dużo częściej się mobilizują, dużo częściej widzą, co trzeba zrobić, podejmują te decyzje, nie uciekają od nich, dalej są w lęku i napięciu, no bo kultura odpowiedzialności to nie jest kultura komfortu, no to jest komfort właśnie jest w tej drugiej większy, kiedy czekamy, aż ktoś za nas coś zrobi. To jest bardziej kultura konfrontacji, decyzji, wchodzenia z tematami i widzimy, że takie organizacje nawet na poziomie wyników w kryzysie bardzo często osiągają te wyniki na pewno nie gorsze, a często dużo lepsze nawet. Dzięki temu, że to się rozkłada na tak szeroką grupę.
Przypominam,
Tak, Maćku.
przypominam sobie taki post chyba, który parę tygodni temu umieściłeś i mówiłeś o pożarze w budynku, powiedzmy, i <laughs> kto wtedy ma tą akcją, bo tak mi się kojarzy ta sytuacja niepewnych, zmiennych, jakichś kryzysowych sytuacji.
Tak.
Świat jest zmienny od lat, ale mam takie wrażenie, że ta zmienność przyspiesza. W związku z tym jest jakaś, wyobraźmy sobie sytuację taką naprawdę już kryzysową, jest jakiś pożar i teraz który sposób radzenia sobie z tą sytuacją będzie lepszy, że, że jakiś tam szef, prawda, steruje tą akcją, czy łapie za gaśnicę ktoś, kto jest najbliżej informacji, czyli najbliżej gaśnicy i, i wszyscy wiedzą to w tym modelu zrobić, żeby przez ten kryzys przejść. Bo wydaje mi się, że w naszych głowach się właśnie rodzi ta taka naturalna tendencja, dobra, w czasach spokojnych, kiedy płyniemy po tym morzu, to ta kultura odpowiedzialności nawet może się sprawdzać, ale co w sytuacji, kiedy jest kryzys, kiedy jest trudno, co jest bardzo, coraz bardziej
Kiedy jest ten pożar, tak to słusznie nazwałeś, prawda?
Kiedy jest ten pożar, to co się powinno dać? To wtedy ta, ta, ta władza, czy to sterowanie silną ręką jest bardziej skutecznym procesem, czy, czy mniej? No i właśnie my chcemy chyba w czasie tego kongresu <laughs> powiedzieć, że, że nie, że właśnie może nawet w kryzysie, czy przede wszystkim kryzysie, ta kultura odpowiedzialności pod warunkiem, że zespół jest kompetentny, przygotowany, że wie co robić w nim, łatwiej przez kryzys przejść.
Tak. Tak, tak, to prawda i mam nadzieję, że dostarczymy Państwu dowodów na to. Nie tylko i wyłącznie swoimi ustami, ale też ustami osób, które po prostu podzielą się takim doświadczeniem podczas tego spotkania, a będzie tam sporo praktyków, którzy mają to doświadczenie, że na przykład przeżywając COVID, mając już taką kulturę, przeżyli ten COVID dużo lepiej na przykład niż inne oddziały na świecie, a w Polsce przyniosło to fenomenalne wyniki. I wiem, że wyniki zawsze do nas przemawiają, więc pewnie też o tym będzie trochę mowy na, na kongresie, jak to się przekłada na takie prawdziwe, realne, biznesowe rezultaty.
No właśnie, wspomniałeś już o tym, że będą praktycy, więc może powiedzmy teraz, dlaczego warto wziąć udział i zacznijmy od tych naszych no, świetnych gości, praktyków, którzy przez ten okres kryzysu przeszli. To może powiedzmy kilka słów, kto będzie właśnie reprezentował tę grupę liderów.
Zacznę od takiej najszerszej, najszerszej reprezentacji, bo będą dwie osoby, które o trochę innych aspektach grupy S E B, czyli spółki Tefal, powiedzą, gdyż będzie Darek Pyrchla, który przejął ponad rok temu po Radku Matuszewskim schedeł opieki nad kulturą z pozycji lidera odpowiedzialnego za sprzedaż w organizacji, takim językiem tradycyjnym można powiedzieć członka zarządu. Tak nie nazywają, nie nazywamy tego w Tefalu, więc jakby tylko tłumaczę, ale jako lider przejął odpowiedzialność za kulturę i tutaj Darek nam sporo opowie o tym, to też o takiej swojej drodze, którą przeżył, budując kulturę odpowiedzialności, ale też jak systemowo to robić, żeby taką kulturę utrzymywać, żeby ją rozbudowywać, co to jest za rodzaj też rutyn w organizacji, które powodują, że taka kultura rośnie, czego to wymaga od lidera, więc myślę, że tutaj Darek opanował to do perfekcji. To jest ósmy rok funkcjonowania tej kultury i o tym opowie, jak to w Polsce przynosi wyniki, które są szokujące dla całej grupy S E B na świecie, gdyż no, są lepsze na przykład niż cały rynek niemieckojęzyczny, jeśli chodzi o zysk. A sobie możemy porównać demografię i historię tej firmy w jednym kraju i w tych krajach chociażby niemieckojęzycznych. Więc Polska jest taką najbardziej zieloną wyspą chyba w całym w tej chwili Tefalu, w całej grupie. A Radek z kolei opowie o tym, jak dokonuje misji eksportowej, czyli jak przenosi to doświadczenie z Polski bardzo niełatwe na dwadzieścia sześć krajów Europy Zachodniej, pokazując, co to też znaczy dla lidera, który już nie ma takiego wpływu jak w Polsce to się zadziało, czyli że jesteś G M-em, który zarządza zmianą na poziomie jednego kraju, mając kilkusetosobowy zespół, tylko kiedy to się dzieje, kiedy masz do dyspozycji dwadzieścia sześć zespołów i proporcjonalnie no, możesz w każdym mieć jakiś mały swój wpływ, nawet czasowy. Więc jak to robić i dalej osiągać wyniki no niełatwej transformacji, to jak co trzy miesiące z Radkiem rozmawiamy o tym temacie, to bywają różne momenty, więc sam jestem ciekawy, co będzie w marcu. Na razie jest bardzo zielono od dość długiego czasu, zobaczymy, a to jest bardzo świeża historia, więc o tym, tym podzieli się Radek. Będzie też Ewa Górska, która wprowadza tą kulturę w firmie Group One, to jest spółka mediowa, jest też bardzo taki ciekawy, można powiedzieć, obszar do działania, duża organizacja.
w której jest już ten proces transformacji drugi rok, a właściwie nawet prawie trzeci się będzie chyba zaczynał w marcu, tak mi się wydaje. No w każdym razie będzie to w sercu całych tych zmian. Ewa też opowie o tym, jak to jest, kiedy jesteśmy jeszcze w tej fazie kreowania w drugim roku, tworzenia tych wszystkich rozwiązań, jakie to przynosi efekty w organizacji, jaka to jest transformacja też dla liderów. I tu jako członek zarządu podzieli się też takimi swoimi doświadczeniami, czego to oznacza, co, czego to wymaga od liderów, żeby to się naprawdę działo i przynosiło efekt.
Tak, jak mówimy o praktykach, to chyba takim mm, legendarnym praktykiem jest David Marquet. W tym gronie pewno dużo nie muszę go przedstawiać, ale może są jakieś nowe osoby, więc przypomnijmy. David Marquet, kapitan okrętu, były kapitan okrętu, który w niespełna roku z najgorszej załogi robi najlepszą i opisuje to w książce Turn the Ship Around, czyli polskie wydanie Zmień kurs. Napisał też drugą książkę Język lidera, albo dokładnie Leadership is a Language. I wreszcie niedawno, bo dokładnie parę miesięcy temu, napisał trzecią książkę Distancing. Jest to taka książka, która podejmuje temat, że decyzje lidera dzięki pewnemu mentalnemu zdystansowaniu się mogą być zdecydowanie lepsze. Te, te formy mogą po prostu omijać, te formy dystansowania omijać pewne pułapki ego lidera, emocji, przywiązania do wcześniejszych decyzji. Domyślam się, że w czasie tego wystąpienia nawiążę do, do tej swojej najnowszej książki, także te informacje będziecie Państwo mogli na żywo bezpośrednio Davida usłyszeć. No będzie też znakomity, nie tylko w Polsce, ale również poza Polską, wykładowca, mówca, konsultant i trener w obszarze przywództwa Paweł Motyl. Też długo pewno nie trzeba Pawła przedstawiać, bo jest naprawdę rozpoznawany na wielu scenach w Polsce i za granicą jako jeden z najlepszych wykładowców. Też autor książki Labirynt, sztuka podejmowania decyzji, książki Świat Schrödingera, Kronika nieprzewidywalnej przyszłości. Jeżeli ktoś z Państwa nie czytał, to serdecznie zachęcam. Szczególnie w, tym, w tej drugiej książce mówi o tym, jak technologia i, i zmienne czasy wpływają na biznes i pokazuje, jak przygotować się do tej właśnie nieprzewidywalnej rzeczywistości, jak przechodzić przez te czasy kryzysu.
Myślę, że to, co, tak, że to, co Paweł też dodaje od strony takiej strategicznej, to w świecie A I, a czym jest accountability, jaką wartość też wnosi i jak to tworzyć, kiedy no, ten A I jeszcze więcej tej zmienności wprowadził.
No takich dwóch. Ale to nie wszyscy, Sławku.
Nie wszyscy, nie wszyscy i też jeszcze nie wszyscy są jeszcze ustaleni, ale jest jeszcze Ewa Błaszczak, moja żona, liderka, do, jeszcze do niedawna też partner w firmie For Results.
Z...
I Ewa dokonała w ciągu ostatniego półtorej, właściwie dwóch lat, takie głębokie badania i w Polsce, i też za granicą na temat tego, jakie są te mechanizmy takiego budowania nas jako liderów samoświadomości, które nas odblokowują na to, żeby realnie takie transformacje prze-, przeprowadzać w organizacji. Czyli jak znajdować takie akceleratory w sobie, takie triggery, które pomogą nam taką transformację jak najszybciej przeprowadzić. Więc to będzie z-, skorelowane z najnowszą książką Ewy na ten temat, na temat tego, jak zarządzać swoim ego, tak żeby to ego nie miało nas. Czy lider ma ego?
A to jest, a to, to ego lidera, też doświadczenia już dobrych kilku lat, jest absolutnie fundamentem, fundamentalnym takim, taką zwrotnicą, prawda, która albo umożliwi wprowadzenie kultury odpowiedzialności, albo będzie po prostu blokować, bo y, najczęściej ten problem z ego lidera stoi na drodze wprowadzenia kultury i, i myślę, że tu, tu, tu te sposoby uświadomienia i odblokowania niezwykle ważny temat dla, dla liderów, którzy chcą iść tą drogą.
Tak. Tak. Jest jeszcze jedna niespodzianka, ale jeszcze jej nie ogłosimy, bo tak na sto procent nie potwierdziliśmy, to jeszcze przed nami, więc to nie jest jeszcze wszystko tutaj ustalone, ale to szykujcie się na kolejne informacje. Poza tym, że no, będą fantastyczni goście, którzy podzielą się swoimi doświadczeniami z wielu właśnie fajnych, ciekawych organizacji, które są na tej ścieżce już jakiś czas. Ten właśnie niespodzianka to z jednej takiej organizacji, myślę, że jeszcze tutaj będzie. To my tak co roku was angażujemy i wciągamy, tak żebyście mieli, ci, którzy jeszcze nie byli na kongresie, skalę zjawiska, to zwykle jest między sto a sto dwadzieścia osób w takich, no można powiedzieć, interakcjach też z nami większych. To my też zamierzamy zrobić trochę takich rzeczy angażujących i interaktywnych, Maćku, zgadza się?
Tak, no zwykle kongres polega na tym, że przychodzą mówcy i mówią ciekawe rzeczy. My staramy się iść troszkę bardziej w kierunku interaktywnym, żeby przy udziale pewnych narzędzi, czy to Menti, czy, czy pracy na przykład w, w grupach, przy stolikach, żeby włączyć was w tworzenie. Zwykle uczestnikami są naprawdę doświadczeni liderzy, którzy mają dużo do powiedzenia i pamiętam, że jak robiliśmy ewaluację tych naszych poprzednich kongresów, to te prace grupowe wokół stolika były bardzo wysoko oceniane jako wnoszące wartość. Także każdy z was może być kontrybutorem tych, tych naszych przemyśleń o kulturze odpowiedzialności, szczególnie w tym czasach chaosu, jak ten kompas złapać, bo dla nas ta kultura w tych czasach chaosu jest takim kompasem, jak, jak prowadzić nas przez te zawirowania. Dodam jeszcze, że te też formy ciekawe, związane z dramą, z pewnym, pewnym doświadczeniem, takim na żywo trochę, bo to też może być interesujące. No, no dobrze, to tak już...
Ja, ja myślę, że tak, że taki efekt chyba, nie Maćku, jeszcze jakbyśmy mogli powiedzieć, taki ważny efekt co roku, z czym wyjeżdżają uczestnicy kongresu, bo zbieramy te informacje.
Tak? Tak.
Jakbyś to, Maćku, nazwał tak z twojej perspektywy?
Ja może posłużę się takim doświadczeniem sprzed dosłownie dwóch tygodni.
Mhm.
Uczestniczyłem z ramienia właśnie Four Results w takim wyjątkowym kongresie w Barcelonie, który się, organizacji, która już działa parę lat, nazywa się Corporate Rebels. Tam przyjechało, tak, Four Results jest członkiem tej organizacji.
Jesteśmy członkiem tej organizacji. Mhm.
Przyjechało tam około dwustu pięćdziesięciu rebeliantów z całego świata, naprawdę z całego świata, nie tylko z Europy, ale ze Stanów, z nawet, nawet chyba z Australii. I to, to tam przez dwa dni słuchaliśmy właśnie tego, o czym trochę też w czasie kongresie będziemy mówimy, bo to jest też temat kultury odpowiedzialności, jak iść pod prąd, jak spłaszczać struktury, jak tworzyć samoorganizujące się zespoły. I powiem wam, że po tych dwóch dniach ja chociaż jestem przekonany do tego, że kultura odpowiedzialności, że ta samodzielność, że przekazywanie decyzyjności tam, gdzie jest informacja, to jest absolutny kierunek, ale przyjechałem taki zenergetyzowany, no po prostu <laughs> naładowany, mówiąc kolokwialnie, z jeszcze większą energią chcę to propagować, chcę inspirować i chcę o tym mówić. I myślę, że podobny kongres, podobny efekt będzie miał nasz kongres, że jeżeli przychodzą praktycy, jeżeli mówią, jakie są efekty, co, co to dało, co to dało dla biznesu, dla inspiracji, dla nas jako liderów, dla równowagi zawodowo-prywatnej, no to się wyjeżdża z takim jakimś większym przekonaniem, jeżeli człowiek może się czasami zastanawia, czy ja naprawdę mam płynąć pod prąd, przecież hierarchicznie jest czasami szybciej, łatwiej i prościej.
Tak więc spotkacie tam ludzi, którzy mają za sobą już jakieś doświadczenia, którymi się chętnie podzielą, jak takie kultury wprowadzać. Jeśli wy już takie doświadczenia macie, no to znajdziecie pewnie szereg inspiracji, przykładów, bo ja co roku spotykam osoby, które są rok do roku i mówią, no z ostatniego kongresu wprowadziłem to i to. No, dwa kongresy temu rozpocząłem taki i taki proces, dzisiaj mam już z tego takie i takie efekty. Mnie to często zaskakuje, no bo to właściwie jest zestaw różnych inspiracji, mikrodoświadczeń, jeden dzień, nawet nie jakiś bardzo pełny, nie, nie, nie napakowany pod korek. To, to, to stwierdzam, to jest naprawdę dla mnie pozytywnie zaskakujące, jak wiele osób z tego bierze konkretne rzeczy, które potem wdraża i wprowadza.
A to wszystko jest zatopione w tym klimacie, o którym ty, Maćku, powiedziałeś, czyli takim klimacie, w którym czujemy, że to nie są bajki, że to naprawdę działa, że to może przynosić fantastyczne efekty i że to może przynosić efekty i biznesowe, i ludzkie. To znaczy, to jest ten sweet spot, ten złoty środek, gdzie łączymy zdrowe psychicznie organizacje z zdrowymi wynikami. I to jest oczywiście coś, co jest trudne do osiągnięcia, ale można się przekonać, że jest możliwe i jak to zrobić.
Właśnie, powiedziałeś, że to naprawdę działa i też powiedziałeś, że z czymś wychodzimy. Ja się podzielę bardzo krótko jednym takim moim doświadczeniem, które wyniosłem z Barcelony i to było naprawdę dla mnie wstrząsające, nawet post ostatnio o tym zrobiłem. Mianowicie w środku Ugandy, kraju, który jest dramatyczny pod względem po prostu bezrobocia. Tam siedemset tysięcy młodych ludzi rocznie kończy jakieś tam szkoły średnie, podstawowe, czasami nawet studia i mają dwanaście tysięcy miejsc pracy. I pojawił się człowiek, Etienne, Niemiec, który tam w środku Ugandy stworzył właśnie komórkę kultury odpowiedzialności, tak byśmy powiedzieli. To znaczy stworzył z grupą młodych ludzi taką potem nazwaną organizację SINA, która po prostu zastanowiła się, dobrze, to co my możemy zrobić tutaj w środku Ugandy? I wymyślili różne sposoby, a to produkcji jakichś tam słomek do picia, a to jakichś tam filtrów do wody i po pewnym czasie to nie oni szukali tych miejsc pracy, tylko sami tworzyli miejsc pra- miejsca pracy, coraz bardziej rozrastają się w tej chwili już w kilku krajach, mają kilka tysięcy osób, które działają i to jest fantastyczny dowód na to, że nawet nie zaplecze, nie pieniądze, tylko po prostu stworzenie pewnej przestrzeni dla ludzkich możliwości, dla potencjału. Ta rola lidera, który tworzy takie środowisko rozwoju, może doprowadzić no, do niesamowitych efektów. Przeczytajcie Państwo SINA, powtórzę, organizacja Social Innovation Academy w Ugandzie, a teraz już w kilkunastu krajach. I to jest taki taki konkretny przykład, że to, co my mówimy, nie jest teorią. To nie jest tak, że to fajnie brzmi. Naprawdę to działa, że się stworzy kulturę odpowiedzialności, że stworzy się klimat, środowisko do uruchomienia rozwoju potencjału pracownika. I o tym też będziemy mówić, o właśnie tym tworzeniu środowiska podczas naszego kongresu.
Ciekawy przykład, bo on pokazuje, że tam, gdzie brakuje wszystkiego, jest totalny, można powiedzieć, permanentny kryzys, no bo żyjemy w świecie dobrobytu, a tam jest totalny kryzys, że można zbudować na kulturze piękne też wyniki i dać ludziom poczucie naprawdę sensu funkcjonowania. To cóż dopiero można zrobić u nas, w naszej bogatej wciąż Europie i to jest jakiś przepis, do którego będziemy Państwa zachęcać.
Będziemy...
Organizacyjne kwestie na koniec, ostatnia minuta.
Tak jest. Organizacyjne kwestie. Spotykamy się dziewiętnastego marca w Warszawie.
Kongres potrwa około sześciu godzin, tak liczymy. I uwaga, uwaga, to ważne dla osób, które dzisiaj uczestniczą, ale także którzy odsłuchują później, do dwudziestego grudnia mamy specjalny rabat dziesięcioprocentowy. Za chwilę tutaj w linku o, pojawi się kod rabatowy, a on brzmi kongres dziesięć, dziesięć, no bo będzie dziesięć procent rabatu. Też może poprosimy Wiktoria, abyś wrzuciła link do kongresu, gdzie możecie więcej dowiedzieć się na ten temat. My dzisiaj takie tylko highlights rzuciliśmy i jeżeli macie Państwo jakieś też pytania, o właśnie, pojawi się link do kongresu, kongres kropka for results kropka p l. Gdy macie Państwo pytania, to albo teraz, albo możecie do nas pisać, chętnie odpowiemy. Są różne pakiety, są trzy rodzaje pakietów i są oczywiście, bardzo Was zapraszamy do tego, żeby być na żywo, ale są też możliwości, jeżeli problem jest z, z dojazdem, to możliwości uczestniczenia online, są bilety indywidualne, są grupowe, pełna gama i pełna skala.
No to mam nadzieję, że widzimy się niebawem, bo dziewiętnastego marca czas szybko płynie. Bardzo dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.